Dosyć tego, muszę w końcu skoczyć na jakiś bank. Ale muszę poczekać, bo ta menda Borewicz ciągle się tu kręci. Motyla noga, który położył tę łopatę?
Stój, bandyto!
Co?
Ty bandyto, ty myślisz, że gdzie ty jesteś?
Co jest, Borewicz? Złapałeś bandytę?
Skujcie go w łańcuchy. Za przeklinanie w miejscu publicznym. Za paradowanie środkiem drogi. Za brak poszanowania dla narzędzi pracy. Za brak szacunku dla operatorów łopaty. Za groźby wymierzane w otoczenie. Za brzydką, krzywą gębę zostajesz skazany na chłostę 100 batów. Męczenie się w dybach przez 3 dni. 7 dni aresztu o chlebie i wodzie. Obejrzenie po 2 razy każdego z 20 odcinków Teletubisiów. To cię nauczy kultury, bandyto. Bierzcie go, panowie.
Tak jest, poruczniku. Co jest? Co jest? Panowie, panowie, co jest? Za co? No za co? To może ja przemyślę swoje postępowanie i później skoczę na ten bank.